Witam Was w Team GSM Help. Dzisiaj mamy taki fajny materiał do zrobienia, aczkolwiek dwa telefony, foldy, dokładnie. Są to foldy 4, oklejone, jeszcze gdzieś prawie nówki się znajdą. Ale mianowicie to jest tak. Telefony normalnie działają, bez problemu, zostały też odblokowane, no ale mamy problem. Wkładamy kartę, jakąkolwiek, i te karty zaczynają chwilę działać, a później już nie. I tutaj mamy dylemat, co tu z tym zrobić. Mamy jakieś parę niewyjaśnionych tematów, takich jak oprogramowanie jest bit drugi, ale modem jest bit ósmy. Dziwne rzeczy się dzieją. Karta się normalnie rejestruje, wszystko pokazuje. Zaczyna na początku dzwonić. Telefon dzwoni, ale chwilkę poczekamy i zaraz będzie się rozłączał. Będzie gubił zasięg i za chwilę będzie go miał. Jeśli będziemy chcieli zadzwonić, to będzie nam wyłączał zasięg. Więc tutaj foldziki są fajne, ładniutkie. Może są teraz trochę wypalcowane przeze mnie, ale wszystko w nich działa. Oklejone jak nóweczki, praktycznie nieużywane. No ale musimy zrobić aktualnie to, więc bierzemy się do roboty, zobaczymy, co da się z nimi zrobić. Widzimy się później. I dzień drugi z tymi foldami. Ogólnie foldy fajnie działają, wszystko tam bez problemu, ale nie odczytują kart w ogóle. Telefony są z sieci Plusa, które zostały wcześniej odblokowane. Jeśli wchodzimy tutaj, ja Wam pokażę, tak, aby to fajnie wyglądało. Jest podstawka. Schodzimy do informacji o telefonie i zauważcie tutaj. Nie ma e-maili. Informacja o oprogramowaniu. Mamy, że to jest Android 13, 5.1, wersja modemu nie ma. Czyli jak nie ma modemu, to znaczy, że nie ma e-mail. No musimy dograć, tylko skąd wiemy, jakie było? Powinno być wszystko dokładnie z oprogramowania, bo w oprogramowaniu modem jest to plik CP, no ale tutaj zostało oprogramowanie wgrane, troszeczkę nowsze. Zobaczyłem, czy to wszystko pójdzie. Oprogramowanie jest wrzucone z S4 było ogólnie U2, czyli bit drugi, a wrzuciłem bit czwarty i też nie ma tego. Musiałem troszeczkę przewertować ten telefonik, całe oprogramowanie przebubrować i dopiero zauważyłem, że co się stało w tym telefonie. Ogólnie już Wam pokażę, jeśli telefon ma bit czwarty, a dziwne jest to, że modem ma bit ósmy. I dopiero jak wgramy CP z bitu ósmego, zadziała nam. Już Wam podłączam i zaraz zobaczymy. Ja ściągnąłem sobie wcześniej bit ósmy, czyli tak, składamy telefonik, wyłączamy go całkowicie, przyciskamy głośność plus i minus, razem trzymamy, wkładamy kabelek do USB. Czekamy, aż nam pokaże się zielona plansza, tak jak tutaj, i głośność plus. Jesteśmy teraz w recovery. Możemy sobie teraz wrzucać oprogramowanie. Ja już sobie sprawdzam. Mam tu pobrane z bitu 8. Możemy sobie jakimkolwiek programem darmowym. Sam SWTOL. Wchodzimy w Odin, zaznaczamy CP, Open i szukamy, gdzie jest nasze CP. Flash. Wgrało nam modem bin LZ4. Jest to kompresja LZ4. Telefon nam się uruchamia i sprawdzamy, czy to będzie ten bit. I już.
Już nam szczytał kartę, pokazał nam 5G. Informacja o telefonie, mamy już e-mail. Informacja o oprogramowaniu, mamy wersja modemu U8. Tu jest bardzo dziwna sytuacja, musielibyśmy całkowicie przeprogramować pamięć, żeby było wszystko na bicie drugim. Co to się stało, trudno nam powiedzieć. Takie dwa sprzęty dostaliśmy od jakiegoś innego serwisu, który próbował odblokować, czy w sumie coś odblokował, ale co zrobił? No, rzecz, której nie powinien robić. Wersja modemu jest bit 8, a oprogramowanie na bicie drugim. Jest to taki mały problem, jeśli byśmy wymieniali oprogramowanie, to zawsze będzie taka sytuacja, czyli zawsze nie będzie widać e-maile, czyli jakby były wykasowane i telefon nie będzie w ogóle praktycznie działał. Zobaczymy, jak tu będzie się telefon zachowywał, jeden i drugi. I sprawdzamy też drugi telefonik, ale to już spokojnie poza filmem zrobimy to. Słuchajcie, macie problemy z telefonem? Macie z tabletem? Z jakąś inną zegarkiem czy inną rzeczą elektroniczną? Zapraszam do nas. Team Gsm Help. Robimy naprawy, wymiany wyświetlaczy, blokady operatorskie, nieoperatorskie, iCloud i oczywiście szkolenia indywidualne online lub u klienta. Słuchajcie, zapraszam. TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Tam jesteśmy, więc jeśli chcecie o jakieś nowości dowiedzieć się, co się dzieje u nas w firmie, więc zapraszam tam. Pozdrawiam, Team Gsm Help.